Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Was witam w ten piękny czwartek. Dzisiaj chcemy Bogu być wdzięczni za każde rozgrzeszenie, które otrzymaliśmy w życiu. Pan Jezus mówi do paralityka, którego przyprowadzono na łożu: ufaj, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to szemrali, jak on może mówić, bluźni i tak dalej. I Pan Jezus na potwierdzenie, że może odpuszczać grzechy, mówi do niego: wstań, weź swoje łoże i chodź. Te słowa, kiedy słyszymy, odpuszczają ci się twoje grzechy, kiedy doświadczamy w konfesjonale wolności. Ja jestem księdzem, ja też się spowiadam i też doświadczam tej wolności w konfesjonale. Widzę tę łaskę sakramentu, kiedy ciężar jest zrzucony. Oddaję Bogu też pokusy, oddaję to wszystko, z czym się zmagam. Jest to gdzieś zdjęte z moich barków, oddane Panu Bogu pod krzyżem. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj, bo mamy to samo doświadczenie. To jest wspólne nasze doświadczenie, łaska sakramentu pojednania. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj za to Bogu podziękowali. Przypomnieli sobie jedną, drugą, trzecią spowiedź, nasze łzy, miłosierdzie Boże, ten dotyk Boga uwalniający. Jak przyprowadzili tego paralityka, doświadczył wolności. Niesamowitej wolności, bo Bóg zdejmuje ciężar z naszych ramion, z naszej głowy, z naszych emocji. Po prostu cali się z Nim możemy zjednoczyć. Niech będzie nasze serce wdzięczne za każdą spowiedź, a kto nie był dawno u spowiedzi, chociaż w wakacje się rzadko spowiadamy, to niech pomyśli, pójdę, bo chcę być wolny, chcę być cały z Jezusem. I na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dużo słońca, dużo radości Wam życzę, żeby ten dzień był piękny i niech te dwa utwory Mocnych w Duchu z nowej płyty nas rozradują, abyśmy cali byli w Nim. Do zobaczenia.